Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Pisała Maria Konopnicka. No i mamy. Z końcem kalendarzowej jesieni przyszła prawdziwa zima. Jak okiem sięgnąć, biało, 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 więc cieszmy się, bawmy się, korzystajmy z tej łaskawości Królowej Śniegu, która przez wiele lat była mniej łaskawa. Korzystajmy naprawdę maksymalnie. Witam Państwa w najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News, Waldemar Uberna. Drodzy Państwo, zmieniamy troszkę nastrój, bo rozpoczynamy od wprowadzanych z dniem 15 grudnia obostrzeń związanych z COVID-19. I tak, będą obowiązkowe testy dla współdomowników osoby chorej na COVID-19 i zaszczepienie tutaj nie zwalnia od obowiązku wykonania testu. Dalej, transport, maksymalne obłożenie 75%, restauracje, bary, hotele, kina, teatry, obiekty sportowe i sakralne maksymalnie 30% obłożenia przez osoby nieposiadające certyfikatu COVID-19. Dodatkowo w kinach zakaz spożywania pokarmów podczas seansów. I dalej. Obowiązkowe testy przed przylotem spoza strefy Schengen, nie starsze niż 24 godziny, przed przekroczeniem granicy i tu również zaszczepienie nie zwalnia z obowiązku wykonania testu. No i szkoły. Szkoły wchodzą w naukę zdalną od 20 grudnia do 9 stycznia. Tyle w temacie nowych obostrzeń. Przejdźmy teraz do rodzinnej imprezy, która tak naprawdę znalazła już stałe miejsce w kalendarzu słubickich wydarzeń, czyli biegu mikołajkowego. W sobotę 4 grudnia o godzinie 11 Słubicki Plac Bohaterów zapełnił się Mikołajami, elfami i Rudolfami. Były też pingwiny, śnieżynki i inne postaci z zimowych krain. Dobrze ponad 100 osób wystartowało w trzeciej edycji biegu mikołajkowego, pięknej imprezie rodzinnej. O komentarz poprosiliśmy burmistrza Słubic.
Przepiękna impreza, cieszę się bardzo, że ona się już wpisała, mogę śmiało chyba tak powiedzieć, że wpisała się w nasz adwentowy kalendarz.
Słubicki, słubicko-frankfurcki i bardzo się cieszę, już nie mogę się doczekać, ledwo skończył się trzeci, a już nie możemy wszyscy się doczekać. Takie głosy były czwartego, czyli za rok. No przepięknie, oby tylko pogoda nam dopisywała i dobre humory podczas tego biegu, to będzie już połowa sukcesu.
Dzisiaj widzimy, że po prostu mieszkańcy sobie potrafią się bawić. Jest to kolejny taki argument dla nas, że po prostu warto po prostu kontynuować cały cykl wydarzeń biegowych. Dzisiaj z okazji Mikołaja, pięknie przebrane rodziny, fantastyczna zabawa, uśmiech na twarzy i to jest dla nas największa nagroda. Za to wszystkim naprawdę naszym mieszkańcom dziękuję.
Jak się biegło? Jak się biegło?
Bardzo fajnie biegło.
A pierwszy raz startujecie?
Nie, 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 to już trzecie.
Trzeci.
Trzeci raz, tak.
Super, fajnie i mam nadzieję, że za rok będzie i my też będziemy.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz? A w ogóle sama ocena imprezy?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jestem bardzo dumny z synka, który biegł razem ze mną całą trasę. Ogólnie jak najwięcej takich imprez.
My trzeci, tak. Także jesteśmy od początku bywalcami. Z córką, wcześniej jeszcze z resztą rodzinki. Ale bardzo przyjemnie, polecamy większości osób.
Ciężko było, ale dobiegliśmy. Jak Gabrysia się biegła?
A powiedzcie, który raz jesteście na tej?
Pierwszy.
Za rok będziecie?
Będziemy? Tak!
Trzeci bieg mikołajkowy za nami, czyli mocna dawka ruchu na świeżym powietrzu i uśmiechnięte twarze uczestników ubranych w fantazyjne, kolorowe stroje. I jeszcze coś. Mimo iż bieg nie był wyścigiem, a zdecydowanie formą rekreacji, wielu uczestnikom udzielił się nastrój prawdziwej sportowej rywalizacji. To była naprawdę piękna impreza. W hali sportowej Słubickiej Dwójki w ramach halowego torneo lubuskiego Młodzików odbył się piłkarski turniej mikołajkowy.
Dzisiejszy turniej to jest turniej Młodzika rozgrywany w ramach cyklu turniejów mikołajkowych. Jak zawsze w grudniu w czterech kategoriach wiekowych: skrzata, żaka, orlika i młodzika. I wczoraj mieliśmy turniej żaka, dzisiaj młodzika, a w przyszłym tygodniu w weekend przenosimy się do Kostrzyna i tam będą dwa mikołajkowe turnieje w kategorii orlika i skrzata. W dzisiejszym turnieju występują zawodnicy w kategorii młodzika. Mamy drużyny Pogoni Szczecin, Arkonii Szczecin, Promienia Żary, Kariny Gubin. No i to, co powiedzmy takie no trochę niefrasobliwe dla nas, a przykre dlatego, jedyny zespół, który był zgłoszony ze Słubic, niestety musiał udać się na kwarantannę i gramy w siedmioosobowym składzie. Nasz powiat reprezentuje UKS Perła Cybinka. I muszę powiedzieć, że poziom dzisiejszego turnieju jest dosyć wysoki.
To nie jest eliksir, tylko specyfika miasta i wielkość miasta i to jest tak, że mamy więcej możliwości wyboru zawodników. Dzisiaj akurat przyjechaliśmy dwoma zespołami, pierwszym i drugim, i to jest powód tego, że gdzieś tam chcemy ogrywać tych chłopców na takich turniejach. Szkolimy podobnie jak w Pogoni, struktura treningu, struktura planu treningowego. Na razie naszym problemem są na pewno obiekty treningowe i to nam też dużo przeszkadza, ale w marcu ma być oddany cały obiekt piłkarski włącznie z balonem i pełnowymiarowym boiskiem, więc myślę, że też to dużo nam pomoże w szkoleniu tych młodych adeptów sportu.
Na jakiej pozycji dzisiaj gra?
Prawe skrzydło.
A dlaczego prawe, a nie lewe?
No bo po prostu mogę schodzić do środka, uderzać z lewej nogi, mogę też pójść po linii, dać wsteczną. Myślę, że chciałbym wiązać. Chciałem zagrać bardzo w Manchesterze United. No.
Zwycięzcą turnieju została drużyna Pogoni Szczecin, która wyprzedziła ekipę Kariny Gubin. Trzecie miejsce zajęła drużyna Promienia Żary. Gratulujemy. Słubicka Galeria Okno to miejsce, w którym kreatywność nie zna granic. Tym razem były to pracownie mikołajkowe i dzień z wesołymi reniferkami. Galeria Okno Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury realizuje w dniach od 6 do 10 grudnia kolejną edycję bardzo ciekawych warsztatów pod nazwą Pracownie Mikołajkowe.
No bardzo się cieszymy, że w tym roku mogliśmy zrobić warsztaty w galerii, że mogliśmy zaprosić dzieci, rodziców, też dziadków, aby tutaj spędzić czas. Pokazujemy różne techniki i materiały. Dzisiaj akurat mamy papier, który można Pięknie formować i robić naprawdę piękne ozdoby, a trochę o tym się zapomina. Kupujemy gdzieś gotowe figurki, a tymczasem naprawdę można zrobić fajne rzeczy z papieru. Jutro malujemy bombki, czyli troszeczkę inaczej. W czwartek szyjemy, tworzymy upominki wspólnie, kolendy nam tutaj grają. Myślę, że to jest fajny czas, aby spędzić razem, ale też wydobyć trochę kreatywności w sobie.
I to taki czas ewidentnie korzystny, pozytywny, dobry dla wszystkich uczestników, bo nabierają ciekawych umiejętności, które się na pewno przydadzą do czegoś. Raz, że to jest kreatywne, a z drugiej strony potrafią zrobić z różnych materiałów różne rzeczy.
Tak, dokładnie. No nie tylko manualne rzeczy ćwiczymy, czy wycinanie nożyczkami, czy rysowanie, ale również pobudzamy wyobraźnię, jak coś można stworzyć trochę z niczego nieraz, a trochę za pomocą półśrodków, dodając swoją wyobraźnię, elementy, można stworzyć upominki, ozdoby. No przepiękne prezenty, bo takie samodzielnie zrobione po prostu są najlepsze i o to właśnie w tym chodzi.
Piękne prace wykonane przez dzieci, będące efektem rozwoju ich kreatywności, w pełni oddają klimat tego niezwykłego przedświątecznego czasu. Po raz kolejny do Górzycy sfrunęły aniołki i anioły na kolejną edycję Festiwalu Aniołów. W Gminnym Ośrodku Kultury było świątecznie, biało i prawdziwie niebiańsko. Śpiewające o Mikołaju, choinkach i gwiazdce małe i starsze anioły swoimi występami zachwyciły publiczność. Goście festiwalu, starosta Leszek Bajon, wicestarosta Robert Włodek, wójt Górzycy Robert Stolarski i szefowa warsztatu terapii zajęciowej w Żabicach Monika Karasińska wręczyli nagrody związane z anielskimi konkursami, na które wpłynęło blisko 200 prac. Fantastyczne przebrania uczestników i ich kunszt wokalny sprawiły, że artystyczna poprzeczka znów zawisła wyżej. Gratulujemy organizatorom i uczestnikom kolejnej pięknej niebiańskiej imprezy i czekamy na jej kolejną edycję.
Do serca przytul psa, weź na kolana kota, śpiewał znakomity satyryk Jan Kaczmarek. I wszystko jest fajne, kiedy zwierzęta mamy w domu, możemy o nie zadbać, zima im nie straszna. Ale w momencie, kiedy mówimy o schroniskach, o tych porzuconych zwierzątkach, im naprawdę warto dopomóc. Zapraszam na króciutki materiał. Zbliżają się święta, podczas których będziemy obdarowywać się wzajemnie prezentami. To szczególny czas, w którym możemy również otworzyć swoje serca dla zwierząt przebywających w schroniskach.
Szanowni Państwo, jak co roku nasz sklep organizuje wielką zbiórkę darów dla zwierząt potrzebujących. W tym roku nasz wybór padł na Azorki w Gorzowie. Zbieramy, jest to zbiórka premium, czyli zbieramy karmy wyższej jakości, bezzbożowe, zbieramy koce, ręczniki, suplementy diety, zwłaszcza na stawy, szampony, różnego rodzaju szczotki, przyrządy do wyprowadzania psiaków. Całość darów zebranych trafi do Azorków z końcem grudnia. Postanowiliśmy, iż nasza zbiórka odbędzie się między 6 a 31 grudnia. Nie ma też problemu, jeśli ktoś dostarczy w późniejszym czasie, także dostarczymy do Azorków. Przyłącza się do nas wiele firm, głównie producenci karm i kosmetyków dla zwierząt. Także zachęcamy do udziału. Zbiórka nie ma charakteru zamkniętego, co znaczy, że karma, która trafi do Azorków przez nasze pośrednictwo, nie musi zostać zakupiona w naszym sklepie. Można w dowolnym miejscu na ziemi kupić, dostarczyć do nas, my jak najbardziej dowieziemy do Azorków. Zbiórka ma miejsce w naszym sklepie zoologicznym Planeta Zoo przy ulicy Plac Przyjaźni 17. Jest to w Starym Jubilacie. Pracujemy od poniedziałku do piątku w godzinach 9 do 17, a w soboty od 9 do 13. Ewentualnie można do nas przedzwonić na nasz numer telefonu 609 309 797, dopytać, jakiego rodzaju karma jest potrzebna. My doradzimy i chętnie też od siebie coś dorzucimy.
Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast po serwisie zapraszam Państwa na kolejny, dziewiąty odcinek serii filmów pod tytułem Wybieram pasję. Filmów, które realizujemy na zlecenie gminy Słubice. Tym razem bohaterem będzie pasjonat fotografii Adam Czerneńko. Po filmie Wybieram pasję zapraszamy na nowości firmy BrandMed, właściwie Centrum Medycznego BrandMed, żeby było klarowniej i jasno. Natomiast później rozmowa na horyzoncie, kolejna. Gościem jest pani Anna Prażanowska, prezes Fundacji Terapii i Rozwoju Mind. No i na koniec zapraszam Państwa na najnowsze wydanie Wiadomości Samorządowych. Jeszcze coś na koniec, zanim <laughs> zamkniemy serwis. Taki paradoks meteorologiczno-kosmiczny. Wiecie Państwo, właśnie w grudniu, gdy za oknem jest ciemno i zimno, nasza piękna planeta Ziemia jest najbliżej Słońca? Ot taka zagadka meteorologiczno-kosmiczna, jak powiedziałem. Teraz to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.